Witam Was, moi drodzy, w dniu dzisiejszym i chciałabym Was zapytać o Wasze oczekiwania. Czy jest tak, że Wy w życiu, jeżeli do czegoś dążycie, to tylko chcecie, czy oczekujecie tego? I chciałabym Wam opowiedzieć dzisiaj pewną taką krótką historię o słoniu. Zapewne każdy z Was w dzieciństwie kiedyś był w cyrku i zastanawiał się, dlaczego taki olbrzymi, potężny słoń reaguje na rozkazy trenera swojego i przecież on ma taką moc, taką siłę, jest olbrzymi i mógłby tak naprawdę uciec z tego cyrku. Dlaczego tego nie robi? Będąc dzieckiem, też się zastanawiałam nad tym, dlaczego tak duże zwierzę jest posłuszne. I wiem dlaczego, ponieważ usłyszałam historię o słoniu, będąc malutkim słoniątkiem, który urodził się, był przybijany łańcuchem kołkiem do ziemi i za każdym razem, kiedy chciał się uwolnić z tego łańcucha, próbował, nigdy nie dawał rady, ponieważ jeszcze nie był na tyle silny, kołek był wbity dość głęboko i ten słoń za każdym razem próbował, próbował, aż któregoś momentu zwątpił i przestał próbować. Pogodził się z tym faktem, że ten kołek zawsze, ten łańcuch przyczepiony do jego nogi zawsze będzie go przytrzymywał. I wiecie co? I któregoś razu zrozumiałam, że ten olbrzymi słoń, który już był dojrzałym, dużym, ogromnym słoniem z potężną, potężną siłą, dlaczego on tego nie robił? Dlaczego nie uwalniał się? Dlatego, że zwątpił w siebie, zwątpił w swoje możliwości, zwątpił w swoje siły, zwątpił w to, że da radę, ponieważ cały czas pamiętał tą sytuację, kiedy był mały i próbował. Już nigdy później nie podejmował tych prób. Będąc małym słoniątkiem, kołek dla niego był za duży i nie dawał rady uwolnić się, był za głęboko być może wbity. A jak był już olbrzymim słoniem, no to właśnie jego ograniczenia, które pozostały w pamięci, w głowie, ograniczało go. Dlatego też, moi drodzy, zastanówmy się my sami, jak jest z nami. Czy my czasami nie hamujemy się tak jak ten słoń, który próbował się wydostać z cyrku. Czy my też nie hamujemy się i nie ograniczamy się właśnie przez nasze myśli, Dlaczego, że wątpimy w siebie, ponieważ kiedyś nam może coś nie wyszło, nie dawaliśmy rady, a teraz może być zupełnie inaczej, więc pamiętajcie, wierzcie w siebie, wierzmy wszyscy w siebie, próbujmy i pamiętajmy, że możemy, oczekujmy od życia jak najwięcej i czerpmy naprawdę garściami z tego życia. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego.